Witam wszystkich na moim kanale, ja jestem Iza. Dziś będziemy sprawdzać w kartach, w którym miesiącu od dnia dzisiaj, dzisiejszego będziesz w stałym związku. Jest to rozkład dla osób wolnych. Od lewej strony, kochani, macie trzy talie kart. Talia numer jeden, numer dwa i tutaj numer trzy. Wybierzcie sobie talię kart, która najbardziej do Was przemawia i zaraz zobaczymy, co tutaj widać w kartach. Daję Wam chwileczkę na wybór talii i zaraz będziemy zaczynać. Ok, jeżeli już każdy z Was wybrał swoją talię kart, to najpierw zaczniemy od talii numer jeden. Zobaczymy, w którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku. W którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku. W którym miesiącu? W którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku? Ok. Już mogę tutaj, kochani, powiedzieć, że jeżeli jesteś kobietą i idziesz w kierunku mężczyzn, to tutaj za cztery miesiące od dnia dzisiejszego możesz poznać mężczyznę do stałego związku. A teraz sprawdzimy, poszukamy tutaj czegoś dla kobiet, jeżeli jesteś kobietą i idziesz właśnie też w kierunku kobiet. I tutaj tak, tak jak mówiłam, jeżeli jesteś kobietą, idziesz w kierunku mężczyzn, to w przeciągu do czterech miesięcy jest szansa, że będziesz w stałym związku. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. I jeżeli chodzi o kobiety, które idą w kierunku kobiet, to w, do czternastu miesięcy masz szansę też być w stałym związku. Jeżeli na przykład jesteś mężczyzną i idziesz w kierunku mężczyzn, to też tutaj jak najbardziej do czterech miesięcy masz szansę być z osobą w stałym związku. To teraz sprawdźmy talię numer dwa. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą.
Talia numer dwa. W którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku? W którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku? W którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku? W którym miesiącu? Ok, tutaj też mamy w przeciągu dwunastu miesięcy. Jeżeli idziesz w kierunku mężczyzn, to um, praktycznie za rok masz szansę poznać mężczyznę do stałego związku. Jeżeli jesteś kobietą, jeżeli jesteś mężczyzną, idziesz w kierunku mężczyzn, to też jak najbardziej dopiero za rok. Teraz sprawdzimy, jeżeli chodzi o kobiety. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj to dopiero za praktycznie dwa i pół roku. Jeżeli jesteś kobietą, idziesz w kierunku do kobiet, to za dwa i pół roku masz szansę właśnie na poznanie osoby, z którą nawet stworzysz rodzinę. Tu mamy kartę dziesiątki monet i cesarzowy. I jeżeli jesteś mężczyzną i też idziesz w kierunku kobiet, to tutaj też jak najbardziej w przeciągu dwóch lat i siedmiu miesięcy. Także tutaj też pamiętajcie, kochani, o tym, że karty to, jeżeli pokazują czas, to też nie jest dokładnie kalendarzowy czas. Tutaj miesiąc nie trwa od pierwszego do trzydziestego, tak więc ten okres czasu może się wydłużyć bądź skrócić. Tak więc tutaj, jeżeli jesteś kobietą, idziesz, szukasz mężczyzny, to za rok od dnia dzisiejszego, od momentu, w którym oglądasz to wideo, a jeżeli szukasz kobiety do stałego związku, żeby stworzyć związek, to dopiero za dwa i pół roku, za dwa i, za dwa lata i siedem miesięcy. Tak więc teraz sprawdźmy trzecią talię kart. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą.
Zobaczymy teraz trzecią talię kart. W którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku? W którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku? W którym miesiącu od dnia dzisiejszego będziesz w stałym związku? W którym miesiącu? Ok, powiem Wam tak. Tutaj jeżeli chodzi o osoby, które wybrały trzecią talię kart, jeżeli jesteś kobietą, idziesz w kierunku mężczyzn, to już naprawdę za chwilę praktycznie, bo w przeciągu najbliższych dwóch miesięcy możesz być w stałym związku z mężczyzną właśnie do stałego związku, który pragnie kogoś, żeby wreszcie być tak zwaną jednością, a jeżeli jesteś osobą, która idzie w kierunku kobiet, to tutaj też w przeciągu trzech miesięcy masz szansę poznać bardzo atrakcyjną kobietę, z którą możesz stworzyć związek, z tym, że od razu tutaj uprzedzam, że to jest królowa buław, tak więc ten związek może być bardzo szybki, bardzo namiętny i również szybko może się skończyć. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy rozkład. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!